Come, let's watch the rain as it's falling down.
Minęło parę tygodni, od kiedy obejrzałem Avengers Endgame. Zacząłem się zastanawiać nad przyszłością M C U. Jakie jeszcze historie można nam opowiedzieć oraz w jakim kierunku może pójść. Po drodze wyszedł nowy trailer ostatniego filmu z fazy czwartej, Spider-Man Far From Home. Obejrzałem go i doszedłem do wniosku, że jakoś nie odczułam potrzeby śledzenia dalej losów bohaterów z M C U. To nie tak, że zbojkotuję wszystkie filmy Marvela. Na pewno pójdę obejrzeć jakiś film tego studia. Chodzi o to, że nie odczułam potrzeby przejmowania się losem bohaterów, ani ekscytacji nadchodzącymi filmami. Mówiąc trywialnie, przejadły mi się filmy Marvela. Myślę, że każdy człowiek znudzi się daną rzeczą lub czynnością w nadmiarze. Nawet jeżeli sprawiają ci przyjemność, to po pewnym czasie będziesz miał tego dość. U mnie jest chyba to ten moment, jeżeli chodzi o M C U. Na taki stan rzeczy złożyło się kilka czynników. Pierwszym i chyba najbardziej oczywistym jest to, że wydaje mi się, że najlepsze historie zostały już opowiedziane. Pomimo że Endgame miał swoje problemy, to trzeba przyznać, że dobrze spełnił swoją rolę jako zakończenie kilkunastu lat budowania uniwersum. Z kilkoma bohaterami się pożegnaliśmy, kilku nowych się pojawiło. Dążyliśmy do tego filmu od pierwszego Ironmana. Czuło się, że każdy kolejny był następnym puzzlem w układance i krokiem bliżej epickiego rozwiązania, które rozstrzygnie wszystko. Tak też się stało i sądzę, że już więcej nie zobaczymy czegoś równie epickiego. Po tak długim budowaniu postaci na przestrzeni wielu filmów, M C U wydaje się jak Wiedźmin trzy, gdy przejdziesz główny wątek. Myślisz sobie, a zrobię jeszcze questy poboczne i odkryję wszystkie znaczniki. Niby fajny koncept, ale nudzi się po kilku minutach, bo przestaje mieć cel, do którego się dąży. Kończy się zazwyczaj poszukiwaniem nowej gry. Drugim i chyba nawet bardziej irytującym czynnikiem jest kierunek, w którym idzie M C U. Mam tu na myśli szeroko pojętą sprawiedliwość społeczną, tak zwane social justice. Członkowie M C U, jak Brie Larson czy Kevin Feige, który jest prezydentem Marvel Studio i producentem filmów tego studia, nie ukrywają, że dywersyfikacja i różnorodność rasowa to bardzo ważny element przyszłych filmów Marvela. Wiecie, kto by się przejmował takimi staromodnymi pierdołami jak ciekawe postacie czy dobrze rozwinięte wątki, które widzieliśmy przez ostatnie kilkanaście lat w M C U. Trzeba mieć jakieś priorytety, taka korporacja jak Disney musi mieć kręgosłup moralny oraz mówić nam, co mamy myśleć. To nie tak, że chodzę na te filmy głównie dla rozrywki. Myślę, że wielu ludzi uprawia, podobnie jak ja, tak zwany escapizm, czyli ucieczkę od problemów związanych z życiem społecznym, codziennością i rzeczywistością w świat bohaterów komiksowych. I obrzydza mnie myśl, że zaczną mi na siłę wciskać politykę do filmów o superbohaterach. Polityczna propaganda zaczyna przenikać do wszystkich form rozrywki. Przez to, że filmy Marvela stały się mainstreamowe, one także zaczną mieć coraz więcej takich elementów. Nie można od tego uciec. Będziemy mieć teraz takie sytuacje jak wybieranie aktorów do ról na podstawie ich koloru skóry, płci, orientacji seksualnej i poglądów politycznych. Oczywistym jest, że są to najważniejsze aspekty przy dobieraniu ról, a takie aspekty jak zdolności aktorskie, wierność komiksowemu pierwowzorowi czy charyzma odtwórcy roli to przestarzałe koncepty mające zdyskryminować mniejszości rasowe i kobiety. A przynajmniej ma się wrażenie, że niektórzy naprawdę tak myślą. Dodatkowo obawiam się, że M C U przewodzić będzie ulubieniec publiczności. Kapitan Deska, znaczy Kapitan Marvel. Kto nie ekscytowałby się postacią, która nie ma żadnych wad, jest nie do zatrzymania, potrafi wszystko i nie można jej pokonać. Jest tak idealna, że nie ma słabości, nie zna strachu, a dodatkowo nie ma osobowości.
A jedyne, co potrafi, to irytujący uśmieszek. Zastanawia mnie, po co w ogóle inni bohaterowie w tym uniwersum, skoro ona sama mogłaby rozwiązać wszystkie problemy, które napotka. Cóż za świetnie napisana postać. Nie pomaga też to, że jest grana przez arogancką, egocentryczną, konfliktową idiotkę, przy której kamień wydaje się być charyzmatyczny. Kobietę, którą interesuje jedynie rozgłaszanie swoich poglądów politycznych i uważanie, że czyni to z niej lepszego człowieka.
Look at it with responsibility. I mean, I'm I am committed to self-improvement, and I work at being the best person that I can be and using this platform for as much good as I can. But it doesn't mean that I don't make mistakes, but I'm very comfortable with that and allowing myself to learn from those mistakes.
Z tego, co widziałem w wywiadach przed premierą, skutecznie zniechęciła do siebie całą resztę obsady Avengersów. I to raptem jednym filmem. Były nawet plotki o filmie Avengersów z wyłącznie kobiecą obsadą, gdzie Kapitan Marvel byłaby przewodzącą postacią. To byłby dopiero kinematograficzny majstersztyk.
I do not need a forty-year-old white dude to tell me what didn't work for him about A Wrinkle in Time.
Generalnie poprawność polityczna zaczyna wdzierać się drzwiami i oknami do uniwersum Marvela przez ostatnie kilka lat. Mało osób jednak o tym wspomina, albo po prostu boją się o tym otwarcie mówić. Jakby ktoś szukał przykładów, to przytoczę kilka. jeden. Żałosna scena typu Girl Power w Endgame, która została totalnie wciśnięta na siłę do filmu i absolutnie nic do niego nie wnosi. dwa. Black Panther, który był przeciętnym filmem, ale żaden krytyk nie odważył się napisać o nim złej opinii, bo inaczej zostałby okrzyknięty rasistą. O nominacji do Oscara za najlepszy film to naprawdę aż szkoda gadać, bo to było po prostu żałosne. trzy. Kapitan Marvel, która została odebrana z mieszanymi uczuciami. Generalnie można stwierdzić, że film był uznany za przeciętny, ale według mnie był dość słaby, chociaż i tak lepszy, niż się spodziewałem po trailerach. Jednak patrząc od strony storytellingu i rozwoju postaci, był po prostu fatalny. A to ta postać ma być liderem M C U w fazie czwartej. Po obejrzeniu Endgame miałem mieszane uczucia, jednak cieszę się, że jeżeli chodzi o szeroko pojętą sprawiedliwość społeczną, to można wymienić tylko kilka przykładów. Te kilkanaście lat budowania M C U obyło się bez większych problemów z tym związanych. Dopiero pod koniec zaczęła iść w tym kierunku. Jestem wdzięczny uniwersum Marvela, że nie zrujnowało postaci, które tak lubiłem oglądać przez ostatnie lata, bez robienia z nich rozgłośni poprawności politycznej. Chociaż Thora Lebowskiego im nigdy nie wybaczę. Cieszę się, że kilka postaci pożegnało się z godnością i respektem, na jaki zasługiwało. Tyle jeżeli chodzi o politykę społeczną. Ostatnim powodem jest po prostu przejedzenie się filmami o superbohaterach. W trzeciej fazie wydawało się, że wszystkie filmy były robione jedno kopyto. Marvelowi wydawało się, że znalazł formułę, która zawsze działa, jednak filmy były różnej jakości. Aczkolwiek zawsze się wracało z ciekawością, ponieważ nieobejrzenie któregoś z filmów mogło spowodować, że nie zrozumie się wszystkich szczegółów w filmach, które były zwieńczeniem każdej fazy, czyli Avengersach. Teraz, gdy jest już po wszystkim, wątpię, że filmy Marvela będą przyciągać mnie tak bardzo jak kiedyś. Jestem pewien, że nie straci ono rozpędu. Sądzę, że zainteresowanie będzie mniejsze niż do tej pory. Jednak patrząc po wynikach box office tych dwudziestu dwóch filmów w porównaniu do budżetu, wątpię, że przestaną one zarabiać i odejdą do lamusa jak swojego czasu westerny. Nie sądzę też, że pójdzie to w kierunku full retard social justice jak uniwersum Star Warsów, które będzie miało problem odzyskać fanów, stra- których straciło po shit show, jakim był Last Jedi.
You went full retard, man.
Never go full retard.
Jednak Endgame ciężko będzie przebić jakiemukolwiek innemu filmowi Marvela, szczególnie patrząc na wyniki, które osiągnął w box office i jest bliski zdetronizowania Awatara jako najlepiej zarabiającego filmu w historii kina. Szczególnie jak zobaczymy na to, kto z tego uniwersum odchodzi, a kto zostaje. Nie wydaje mi się, żeby Brie Larson była w stanie przyciągnąć takie tłumy do kin jak Robert Downey junior czy Chris Evans. Myślę, że to dobry moment, żeby przestać ekscytować się M C U. Tak jak powiedziałem wcześniej, jestem wdzięczny za te wszystkie lata rozrywki, jakie doświadczyłem i zwieńczenie, jakim był Endgame. Wolę pamiętać uniwersum Marvela takim, jakim widziałem w ostatnich dwóch filmach Avengersów, niż patrzeć na to, jak staje się powoli czymś, czym gardzę. Tyle ode mnie. Jeżeli Ci się podobało, zasubskrybuj i zostaw lajka.
Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.